I oto kolejny buszmen na tropie. Tym razem jesteśmy na tropie bobra. Będzie o tym, co to jest bóbr, jak żyje bóbr. O tym, że idioci chcą odstrzelić ponad 20 tysięcy bobrów przez najbliższe 3 lata. A do końca tego sezonu łowieckiego 2000 na Podlasiu bobrów do odstrzału. Bo niby robią szkody, ale tak naprawdę robią robotę. O tym wszystkim dzisiejszy odcinek. I macie tu adepta nowego, który się właśnie zareklamuje.
Dzień dobry. Zapraszam na Po prostu outdoor.
Tak, polecamy. Jesteśmy już nad Żeremiem i słyszymy, jak jakiś bóbr obżera drzewko. Słyszymy, no, słychać jak ten gryzie, ale jeszcze go nie widzimy. Jest gdzieś kawałek stąd. Tu macie żeremie. Tutaj jest żeremie. Tam jest tama. Później wam pokażemy dokładniej to, co i jak, a na razie próbujemy uszczelić jakiegoś bobera. Bobrowisko. I tak wygląda żeremie. Żeremie, czyli dom bobrów. Ogólnie rzecz biorąc, jest to mega skomplikowana konstrukcja składająca się z patyków i ziemi. Wygląda na chaotycznie stworzoną, a w rzeczywistości jest bardzo przemyślana. W środku jest kupa korytarzy, kilka sypialni, coś w rodzaju salonu. Wejście zawsze jest pod wodą. Jeszcze jest spiżarnia. Spiżarnia zależy od... Wielkość spiżarni zależy od wielkości akwenu, jak i od wielkości rodzinki bobrowej. I ona ma od kilku metrów sześciennych do 19 metrów sześciennych normalnie, a zdarzały się podobno takie, co miały ponad 70 metrów sześciennych spiżarnia. A w spiżarni gromadzą około 80 różnych gatunków drzew, a żywią się ponad 200 różnymi gatunkami roślin. Krzaczastych, drzewiastych, zielonych i w ogóle wszystkich roślin. Cała konstrukcja jest ubijana też ogonem, czyli kielnią bobrów. Mam nadzieję, że jak się uda nam upolować w obiektywie bobra, to zobaczycie, jak to wygląda. Wielkość żeremia też jest zależna od wielkości rodziny. Tutaj to żeremie nie jest jakieś wielkie, więc ta rodzina nie jest jakaś gigantyczna. Na razie przynajmniej. Więc <clears throat> nie jest źle. A tu mamy tamę. Tamę bobrową. Też mega zaawansowana technologicznie konstrukcja. Zasada budowania podobna jak żeremia.
Patyki i ziemia. <clears throat> Bobry jedzą cienkie gałęzie, z grubszych właśnie budują czy tamę, czy żeremie. O. I dzięki temu się stwarzają akwen. Tu jest takie rozlewisko od strumienia jakiegoś. Tu też takie, <clears throat> to wyglądało tak samo, póki nie przyszły bobry. Zbudowały tamę, podniósł się tu poziom wody. I dzięki czemu one mają idealne środowisko do życia. Jest to super zbiornik retencyjny w razie powodzi, który spłyca falę powodziową, ale też trzyma wodę, dzięki czemu las dookoła rośnie dużo szybciej i jest zdrowszy. Mimo że jakiś fragment lasu został zalany, to tak czy inaczej las dookoła jest wielki plus. Leśnicy mówią, że i rolnicy, że to są szkody. W rzeczywistości to gdyby leśnictwa chciały zbudować taką ilość zbiorników retencyjnych, tak wydajnych, to nie stać ich na to po prostu. Bo to są miliony koszty zbudowania takich zbiorników, a bobry to robią bardzo wydajnie i na przykład w momencie, kiedy rolnik czy komuś przeszkadza tama bobrowa, to nie ma sensu tego niszczyć raz, bo nie wolno, dwa, bo to jest debilizm, trzy, bo pokazujesz, jakim jesteś burakiem i osłem, a cztery, one tak to odbudują, jak będą chciały i wystarczy na przykład w dole tamy zamontować rurę kanalizacyjną, czy jakąś inną rurę, która po prostu spowoduje, że ta woda będzie schodziła nie do zera, ale będzie schodziła. Bobr tego nie umie sobie z tym dać rady. A i wtedy mamy i bobra, i powiedzmy rolnika czy leśnika zadowolonego. Tylko trzeba po prostu myśleć i żyć z tą naturze w koligacji, a nie ją niszczyć, jak to wygląda w dzisiejszych czasach, zwłaszcza przy obecnym Ministerstwie Środowiska, jakie mamy. O czym już parę razy mówiłem i jeszcze wiele razy będę mówić. Kolejny dzień kręcimy odcinek. Ledwo co wyszliśmy z auta, widzę kupę kruków w lesie. Jeżeli widzimy kruki na polu, to są na polu. Widzimy lecące, no to są lecące. Gdy widzimy je w lesie, najprawdopodobniej prowadzą nas do padliny. I właśnie dochodzimy do padliny. Zaraz jeszcze nie podeszliśmy do niej, jak widzicie, tu leży coś. Zaraz do niej dojdziemy i my, i wy. Zobaczymy, co to jest i czy ofiara myśliwych, a może wilków. Tak więc już zidentyfikowaliśmy rzecz. Proszę bardzo. Koziołek, to jest sarna, samiec kozioł.
Jak widzicie, parostki są. Oczu już nie ma. Pierwsze co znika to są oczy zjedzone przez ptaki. Widok niezbyt piękny, ale natura wcale nie jest piękna. Ogólnie bebechy zjedzone. Śladów ani tropów specjalnie nie widzę, żeby tu udało się rozpoznać, co to jest. Zaraz oblukam dokładniej to. Ale jak widzicie, kruki w lesie, to powinniście w to miejsce iść, gdzie one są, czy krążą. Mam największe szanse na znalezienie takiego oto okazu. To jest świeży zwierzak. No. Myślę, że jeszcze dałoby radę coś z niego wybrać pewnie. Jakieś mięcho. A się nie będziemy bawili w takim, mimo że idą święta, a dziczyzna na święta dobra rzecz. Najprawdopodobniej zdarzenia były takie. Tam widzicie taki dołek z ziemią. Tam najprawdopodobniej mogła sobie leżeć żeby i spać. I ją dopadły. Wilki albo psy. Trudno stwierdzić co, bo zasada zabicia jest taka sama. Jeżeli wilki, no to coś się spłoszyło, bo nie wykorzystały do końca. Jeżeli psy, no zabiły, zjadły i se poszły. Po prostu psy są głupie. To jest zdziczałe, one zabijają dla zabicia. <clears throat> Tropów żadnych nie ma, odcisków łap czy coś, żeby dokładniej stwierdzić. Śladów zębów też specjalnie nie zauważyłem na tym trupie.
Ale zobacz, jak tutaj brakuje sił. Tutaj musiała się toczyć bitwa.
Ale nieźle walczyła mimo wszystko, bo widzicie, no tu odtąd takie koło, tam mocno walka była. Tutaj też tam jakieś ślady jeszcze widać. No ogólnie to nie jest takie hop siup.
No to by sugerować, że to mogły być wilki.
Tutaj jakiś, tu pewnie jakiś cenny organ był zjedzony, bo dużo krwi przez jakiegoś. Spróbujemy na chwilę odejść tu kawałek stąd, żeby kruki przyleciały z powrotem i może jakieś fajne zdjęcia zrobimy. Więc oglądajcie dalej. Znów jesteśmy na bobrowisku. Jest temperatura na minusie, dzięki czemu dużo łatwiej się tutaj chodzi. Jeziorko trochę im zamarzło, ale przede wszystkim, jak widzicie, bagnisko jest względnie do przejścia, więc łatwiej nam będzie podejść. Czy się uda je wytropić, czy nie. Zobaczymy. Tu jest żeremie. Ogólnie jeden z najtrudniejszych odcinków pod względem celu. A tu chyba sikorka jest. Gdzieś tu widziałem. O, sikorkę macie tam.
Tu widzicie, jak bobry opierdzielają drzewko. One dookoła podgryzają i nawet 70-centymetrowe drzewa potrafią ściąć i czekają na jaki, żeby ze względu bezpieczeństwa przy takich dużych drzewach, czekają na jakiś podmuch wiatru czy coś, żeby drzewo samo pękło, jak tam dalej. <clears throat> Oczywiście nie zawsze się to uda. Czasem myślę, że nie jeden bóbr dostał takim drzewem, jak mu odbił, ale z zasady podgryzają, żeby się samo przewróciło. A jak widzicie, drzewko nie małe. Chyba dąbek. Na pewno dąbek, więc zęby muszą mieć niezłe. W ogóle <clears throat> bobry mają bardzo specyficzne zęby, o czym nieco później. Tak jak mówiłem, bobry mają bardzo specyficzne zęby. Długie, jak pewnie widzieliście na zdjęciach, pomarańczowe. O, może tak. O, czekajcie. O! Bobry mają długie zęby. Siekacze pomarańczowe. Z zewnątrz, od środka nie są pomarańczowe. Z zewnątrz one są bardzo twarde, przez to się, a ze środka są takie miękciejsze, przez to same trąc siebie się ścierają, jak u gryzonia. Dzięki temu właśnie one mają sztyla w pysku i mogą obżerać każde drzewo. Inną ciekawą sprawą jest to, że między kolejnymi zębami, a tymi siekaczami, czy tam jak to się nazywa, mają szparę. To umożliwia im wsadzenie sobie patyka i obżeranie go pod wodą nawet, bo się te usta im zamykają, wargi i jest szczelnie w środku. Mogą opierdzielać patyka, bo jak wiadomo, bobry jedzą patyki, nie ludzi. Chociaż były przypadki, co wędkarza załatwił, ale to była wina wędkarza. Więc trzeba uważać, bo to duży gryzoń. Ponad 20 kg może ważyć. Ponad metr długości może mieć. Duże zęby ma, a i z kielni, czyli z ogona też potrafi na pewno przywalić, jakby chciał. No, a my czatujemy teraz. Tu jak widzicie jest tama bobrowa. Z drugiej strony niż wcześniej. Widzieliście? <clears throat> Do perfekcji dopracowana konstrukcja. I o, tu może będzie lepiej to widać. Jesteśmy teraz na poziomie wody. Jest tama. Tu jest tama. Jesteśmy... Jaka jest różnica wysokości w poziomie wody? Kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów. Tam mamy żeremie za tym drzewem.
Ogólnie woda tam, gdzie bobry żyją, jest niezdatna do picia nawet po przygotowaniu właściwie. <clears throat> Przynajmniej w przypadku bobrów zawsze jest ryzyko zakażenia się czymś tam. Więc to się odradza szukać tych, pobierać tą wodę, lepiej sobie w inny sposób. A jeżeli już musimy to zrobić sobie na przykład studnię, wykopać najpierw, albo jakiś tam metr nawet od krawędzi stawu, żeby ziemia trochę przefiltrowała i przedtem przygotować i tam faktycznie przygotować i gotować parę minut. I z braku laku można wypić. Może zauważyliście, że od jakiegoś czasu na naszych nogach zagościły nakolanniki. O, zium. Tak, jest nakolannik. Jest to genialna sprawa przy fotografii, bo możemy sobie uklęknąć spokojem na kolanie, nawet na szyszkach i tak dalej, to nas nie boli. Dwa, kolano nie chłonie tych wilgoci z ziemi ani chłodu, więc mamy mniejsze ryzyko kontuzji i zresztą też jak już ktoś się nabawił przechłodzonych kolan, no to już go aż tak nie łupie. A trzy, nie tylko właśnie przy fotografii przyrodniczej, ale też przy obozowych pracach, przy klęczeniu przy ognisku, dokładaniu drewna, rozbijaniu namiotu i tak dalej. Bardzo wygodna sprawa na kolanniki. Jeden nakolannik starczy, jest was dwójka, starczy kupić dwa nakolanniki z demobilu za 3 dychy. Macie ze spokojem problem rozwiązany. Tunele bobrowe pod całym tym stawem tutaj, tymi wszystkimi odnogami, żeremiem i tak dalej, mogą być ponad 400 metrów. Wyobrażacie sobie tutaj 400 metrów. Często jeżeli jesteście w terenie, gdzie są bobry, możecie zauważyć różne doły. Tutaj nie widzę akurat w okolicy, ale różne doły, zagłębienia i tak dalej, które w rzeczywistości są otworami wentylacyjnymi dla tych wszystkich tuneli. Tu na przykład widać zjazd do wody. Tędy schodzą, tam płyną, płyną, płyną po patyki i tak dalej. Tu niestety widać właśnie zanieczyszczenia, jakie robią. Nic przyjemnego i nic smacznego. Tu jest kolejne bagnisko. W takich terenach często też dużo jest innego zwierza. Z racji tego, że tutaj woda jest, mało ludzi się kręci, cisza, spokój.
Jest klimacik. Tu widzicie rozlewiska. Trzciny, las podmokły. Ładnie to wygląda. To wszystko dzięki właśnie tym bobrom, które tam mają domek. Ponieważ bobry nie niszczą środowiska, to ludzie je niszczą. Bobry stwarzają zbiorniki retencyjne, dzięki czemu w czasie suszy las jest dalej mokry. Dzięki tamom mamy spłyconą falę powodziową. I mimo że część tego lasu umrze, ponieważ została zalana, to i tak czy inaczej las dookoła rośnie kilkanaście czy kilkadziesiąt procent bardziej wydajnie. Jest dużo szybszy wzrost, wydajniejszy, zdrowszy, mocniejszy. I to dzięki tym gryzoniom. W sumie największym gryzoniom występującym w naszych lasach i nie tylko. W samym Poznaniu jest około 40 stanowisk bobrowych. Niestety przyszłość bobrów w Polsce stoi pod wielkim znakiem zapytania, gdyż Ministerstwo Niszczenia Środowiska chce wystrzelać 25 tysięcy bobrów w całej Polsce. Same przez 3 lata. Natomiast do końca sezonu obecnego na Podlasiu bodajże 2000 bobrów ma być odstrzelonych. Ogólnie to nic dobrego nie jest. Lasy państwowe musiałyby dużo więcej wydać kasy, żeby zbudować takie zbiorniki, niż im się by mogło wydawać. Dlaczego mówmy o tym i propagujmy właśnie racjonalną ochronę środowiska, a nie taką, jak obecnie robi Ministerstwo Niszczenia Środowiska, czyli niszczyć, spalić, zabijać, strzelać i tak dalej. Co zresztą sami zapewne widzicie. Bo to jest... Minister środowiska to nawet nie jest myśliwy, to jest pseudomyśliwy. To jest po prostu idiota, jak cała jego świta. A my będziemy tu chronili bobry i inne zwierzaki. Chociażby dla takich właśnie klimatycznych widoczków, których bez bobrów by nie było. O, jak widzicie, parę godzin później jesteśmy znowu przy nim i już jest dużo bardziej obżarty. Tutaj żeberka. Dużo bardziej wyżarty. Ech. Ogólnie świeże mięso jest dosyć. Na upartego w sytuacji survivalowej można by się pokusić o zjedzenie. Chociaż wątpię, żeby to było jakieś szczytem smaku. Chociaż w sumie jak jest świeże, to dziczyzna dobrze zrobiona jest dobra.
A niestety żadnych ptaszków nie widzieliśmy przed nim teraz. Nawet rano jak podchodziliśmy, to były, jak czekaliśmy, kupa sikorek, jeszcze innych ptaszków tutaj latała. Teraz podeszliśmy kompletnie pusto i martwo. Dosłownie. Oh. No i tak się kończy kolejny dzień na planie filmowym. Odcinek typowo o bobrze, a martwa sarna, a bobra w nim nie ma. Takie rzeczy też się zdarzają. No ale co zrobić? Trzeba robić swoje i tyle.
Rób swoje, reszta przyjdzie sama.
No, dokładnie. O, minęły 2 tygodnie, <clears throat> odkąd ostatnio tu byliśmy. I właśnie zmierzamy do miejsca, gdzie była padlina. Zobaczymy, czy jeszcze jest. I może coś ciekawego znajdziemy. Ogólnie dzisiaj ostatni dzień mamy kręcenia tego odcinka. Motyw przewodni bóbr. A czy bobra w końcu nam się uda ustrzelić? Zobaczymy. O, jest. Jest jeszcze trochę padlinki. Może jakaś czacha się do kolekcji trafi. Mocno rozwleczone. Zresztą sami zobaczcie. Pamiętacie jak to Znaczy pamiętacie, widzicie liście jak to wyglądało? To było w całości. Zostało tyle. Niewiele. Zobaczcie, co się stało z czaszką. To jest czaszka. Czaszka została całkowicie obżarta. Rozwalona. Teraz to jest kupa bezwładnego czegoś. Obżarta, poroże zostało. Czyli tego nie zrobił żaden człowiek. Nie ma tu nic już. Dlatego, że tu mamy wilki, z czego jesteśmy bardzo szczęśliwi. W sumie aż dziwne, że po 2 tygodniach jeszcze to jest w tym miejscu, nie zostało rozwleczone. Ale zobaczcie, jak to tu... <coughs> Macie tutaj odniesienie dookoła, jak wygląda ściółka, a jak tu, w tym miejscu, nie? Taka sytuacja. <coughs> A padlina jest bardzo ważną rzeczą w lesie, gdyż odżywia zwierzaki padlinożerne, ptaki odżywia, ziemię odżywia i różne rzeczy odżywia. Jest to ważna rzecz. Wygląda nieestetycznie, ale padlina cenna sprawa. Ogólnie odcinek może nie być dla dzieci, ale już trwa trochę, więc oglądajcie dalej. To nie był renifer, jakby co. Zostało trochę rozwleczone, została rozwalona po prostu. No tutaj szczęka. Tu została przełamana z przodu. Mamy tutaj ładna żuchwa. Nie ma jedynek, a jedynki są fajne na naszyjniki. Ale multitola nie wziąłem, cholera, bym se wziął.
Tak, i ogólnie jeżeli znajdziecie padlinę, to się nie bójcie, bo nawet jeżeli została upolowana przez wilki, to nie jest dla was zagrożenie, gdyż raz, wilki nie jedzą ludzi, dwa, to nie jest niebezpieczne, trzy, po prostu w momencie, kiedy my podejdziemy do tej padliny, żaden inny drapieżnik czy żadne zwierzę tam się nie będzie kręciło, może poza jakimiś robalami. Inna jest kwestia, żeby niekoniecznie musimy podchodzić bardzo blisko do tej padliny, gdyż po prostu możemy się pohaftować lub wypuścić jakże szlachetnego i pięknego ptaka, jakim jest paw. To specyficzny wygląd, specyficzny zapach, ale dzięki padlinie właśnie możemy się zaczaić, jak już to widzieliście, żeby poobserwować jakieś ptaki czy inne drapieżniki. W zeszłym tygodniu nie mogliśmy tu przyjechać, jak tu jeszcze trochę więcej tej padliny było, żeby poobserwować sobie, ale padlinę się wykorzystuje często w fotografii czy w obserwacji natury. A my tropimy dalej i wy też, razem z nami. O, a tu mamy pełzacza. O, nie mamy pełzacza, jest pełzacz. Nie ma pełzacza, jest pełzacz. Jesteśmy na tropie bobrów, a mamy Daniela. Gatunek obcy niepolski, sprowadzony, by polować na niego, bo jest łatwy do upolowania i można powiedzieć, że wręcz trochę głupi. Głupie, bo patrzcie, one tam są. My się ruszamy. Macham im, macham. One nic. A one tam są. O, widzicie, dopiero teraz poszły. Takie są właśnie Daniele. Jeżeli chcemy Daniela przywabić, można wziąć patyka i zacząć uderzać o ambonę albo jakieś drzewo. Zawsze jest szansa, że przyjdzie z ciekawości, bo to ciekawskie zwierzę. Ostatnie podejście do żeremia. Może się uda jakiegoś bobra złapać w końcu. Idzie. Staw zamarznięty. Podchodzimy bliżej. Mamy żeremię tam. Jest żeremie. Jest tama. Ale bobrów nie ma. Posiedzimy chwilę, zobaczymy, czy coś ustrzelimy.
Cieszcie się, że kamera nie oddaje zapachu, bo tu wali niemiłosiernie. Tama. Nie wiem, czy to... O! Widzicie, jak benzyna wylana na... O, kałuży to są odchody bobrów. Ogólnie tam, o, tam gdzie żyją bobry, nie radzę pić wody. Znaczy się w takich zbiornikach typowo mieszkaniowych przez bobry. Woda mega zanieczyszczona. Dalej jest oczyszczona bardziej przez ziemię, nie ziemię i tak dalej, ale tu jest Saigon. Bobry. Na wprost. Niestety ja ten kabanosa nie nakręciłem, ale jest szansa, że zaraz się pojawi znowu. Żeremie jest dużo większe. To ładnie widać. Ogólnie odcinek kręciliśmy 3 tygodnie, więc zobaczycie różnicę z początku odcinka aż do teraz. Jest dużo większe, a tu kręci się bóbr i nie chce się pojawić. Czekamy, czekamy i bobra dalej jak nie było, tak nie ma. Więc albo się pojawi bóbr, albo przymarzniemy do tego pniaka, na którym siedzimy. Albo jedno i drugie. Ale jak się spełni wersja z przymarznięciem, to może być problem z odcinkiem. No nie wiem, kto go zmontuje.
W obiektywach czasami w komplecie dostajemy coś takiego jak osłona przeciwsłoneczna. To jest taki kawałek tubusu. W niektórych obiektywach, nie we wszystkich, można to założyć odwrotnie, żeby nie było problemu z przenoszeniem. I teraz pytanie, dlaczego to używać? Teraz nie mamy akurat słońca, jest pogoda taka trochę do kitu, ale też warto to założyć. Dlatego, że osłaniamy obiektyw od kropli deszczu, od przypadkowego uderzenia o coś. Nie uderzymy obiektywem, tylko tą osłoną. A oczywistą jest sprawą, że po prostu ona służy do redukowania odblasków. W przypadku, gdybyśmy nie mieli na przykład tej osłony pod ręką, czy po prostu do konkretnego obiektywu, to jest taki patent, który można bardzo łatwo wykorzystać. Każdy z reguły ma czapkę, kapelusz czy cokolwiek. I w momencie, kiedy robimy zdjęcie, wystarczy zdjąć i zasłonić promienie słoneczne. Uzyskamy większy kontrast, lepsze nasycenie barw i po prostu zdjęcie będzie dużo bardziej atrakcyjne.
Tak więc kolejny odcinek dobiega końca. Miał być typowo o bobrach, było bardziej o padlinie, chociaż bobrach też trochę. Bobrów, głównych aktorów nie za bardzo nam się udało strzelić. Jest to ostatni odcinek w tym roku, ale nie ostatni w ogóle, więc z tej okazji wszystkiego najlepszego na święta i nowy rok. Wszystkiego co buszmeńskie.
Wszystkiego dobrego, żebyśmy spotkali się na szlaku i żebyśmy byli zadowoleni z tego, co robimy.
Dokładnie. I dasz busz. I oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. A z nowym rokiem nowe odcinki. Do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Miał być już koniec odcinka, ale taki jeszcze bonusik. Kolejną padlinę znaleźliśmy. Taka oto, nóżki. Tam trochę sierści jest. Ja wam zoomuję. O tu. I znalazłem to, zwracając uwagę na kępkę tej wielkości wyrwanej sierści z jakiegoś zwierzaka. I doszedłem. Jest to z tej samej linii co tamta padlina. Tak więc wiemy, gdzie czatować na wilki.
To nie jest daleko stąd, od tamtego jeziora.
Więc może się udać spotkać nam wilka. Tak więc trzymajcie kciuki. Za kolejny może odcinek właśnie będzie o wilku. Tak więc niestety parafrazując Dżem, kultowy, zarąbisty zespół. Jak oni tam mieli nie ma Boga, nie, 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 to nie ma bobra. Nie, nie, nie.